Cześć, tutaj Gabi, Siemo i pies. W pierwszych słowach chciałam Wam bardzo podziękować za wsparcie dla pieska, które nam przesyłaliście po tym, jak nagrałam shortsa, że ma babesiozę, czuł się naprawdę kiepsko. Teraz jest już trochę lepiej, chociaż akurat do tego nagrania nie chciał ze mną wstać i posiedzieć, ale na kilku ujęciach Wam go pokażemy. Naprawdę dziękujemy za to wsparcie, które nam przesłaliście. Tymczasem my eksplorujemy bułgarskie zabudowania gospodarcze po tym, jak kupiliśmy sobie piękną nieruchomość, jak uważaliśmy niemal od razu do zamieszkania. Do tej pory wytargaliśmy z zabudowań gospodarczych z siedem albo osiem drewnianych beczek. Na razie zostały wymyte, nad ich przeznaczeniem jeszcze będziemy się zastanawiać. Znaleźliśmy też fajny pług z dawnych czasów. Z ciekawych znalezisk na nowej chacie stary, bardzo stary pług. Chociaż szczerze mówiąc nie mam pojęcia z jakich lat. Pewnie po prostu zza komuny, ale tak długo tutaj wisi, że aż zardzewiał. Był zardzewiały już.
Wygląda na jednoosobowy, to znaczy dwuosobowy. Ja tutaj z tyłu, a Gabi tam z przodu ciągnie.
A tymczasem, jak już kupiliśmy sobie tę bułgarską nieruchomość, to bardzo mocno angażujemy się w ten remont. Oczywiście wychodzi tak, że im bardziej się w niego zagłębiamy, tym więcej rzeczy do wyremontowania dostrzegamy, tym więcej pracy jest. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, i tak jesteśmy uziemieni, ponieważ zacisnęły nam się hamulce, coś tam, jakieś tłoki się zepsuły i czekamy, aż po prostu przyjdą części, także samochód stoi sobie w jednym miejscu i czeka na lepsze czasy. Ten odcinek chciałabym, żebyśmy podzielili na dwie części, zewnętrzną i wewnętrzną. Pokażemy Wam e, trochę tych prac remontowych przy bułgarskiej nieruchomości. E, szczerze mówiąc, to sądziliśmy, że będzie to taki odcinek e, o szybkim remoncie, jak to można w tydzień, dwa maksymalnie odświeżyć chatę i się wprowadzić. Za mną jest tapeta, tu stała meblościanka, kto by tam zdzierał tapetę, skoro postawi duży mebel, ale to nic w porównaniu z tą małą szparą, która tu była.
Szczelina, jak w Los Angeles.
Trochę tego wychodzi. Póki co udało się zreperować kran zewnętrzny, to akurat jest ekstra i właściwie każde bułgarskie podwórko e, ma coś takiego. E, tutaj można sobie wymyć warzywa, spłukać naczynia, umyć ręce po prostu przy robocie. No funkcjonalności tego jest mnóstwo. Być może mam też gdzieś filmik, jak się mu tu leżakuje, więc jak się okazuje, jest to też pewien rodzaj jacuzzi. Jeżeli chodzi o wnętrze, to tutaj to wszystko jeszcze niedawno było zastawione starymi meblami, bo wynosiliśmy z domu cały dorobek e, dotychczasowy byłych mieszkańców tego domu i było tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. To pomieszczenie jest już puste i prawie że gotowe do malowania, ale zanim doszło do takiego etapu, trzeba było z niego wynieść Cały mandżur, zobaczcie, to wszystko zostało wyniesione z jednego pokoju. Mamy tutaj żyrandole, coś tam, coś tam do robienia soków. Patrzcie, wielka szafa rozłożona na szczęście. Stare łóżko komunistyczne, fajne. Telewizory, jakiś milion kocy. To wszystko też robiło za materace. A, kolejny milion kocy, płaszcze, a, futerka, zobaczcie, jakiś stary ten. Można dzia-, o nie, nie działa. A, wentylator i kolejny milion dywany, koce, wszystko po prostu wynoszenia. Tutaj jest mnóstwo. A tutaj na podwórku skupialiśmy się na tym, żeby po pierwsze troszeczkę oczyścić to podwórko, żeby po pierwsze skosić, wygrabić, a i tak wszyscy mają dookoła zielone podwórka, a my jedyni mamy takie powiedzmy półzielone, półżółte, e, także jeszcze będziemy nad tym pracować. No i pierwsza beczka znalazła swoje zastosowanie, a konkretnie została zbiornikiem na deszczówkę. Jest też krzywa, bo wszystko tu robimy tak, żeby pasowało. Tu mamy trochę krzywo, tam mamy trochę krzywo, to głupio by było postawić taką deskę równo.
Beczkę.
I tutaj będzie jeszcze dużo roboty, ale zbieram po prostu te badyle wystające, żeby się dało kosić. Tymczasem Mitko działa z, winogroda-, z winogronami, które są mocno e, stare i trzeba je wyczyścić. Wszędzie tam, gdzie się da, się po prostu kosi. Okazało się, że tu na podwórku też jest jeszcze parę krzaczków winogrona, więc trzeba będzie im jakiś stelaż zorganizować. Ja wycinam co mniejsze krzaki. Troszkę już też nazbierałam.
Siła.
Ta długa gałąź, którą, z którą się szarpali, to jest winogron. Po prostu nie był na tyle długo przycinany, że te pnącza poszły aż na drzewo. To wszystko trzeba pościągać po pierwsze, a po drugie bardzo znacząco poprzycinać te istniejące tutaj winogrona, dlatego że bez tego one po prostu nie wyrosną, nie dadzą nam owoców, a bardzo ich chcemy, żeby zrobić rakijkę. Grabienia jest tyle, że końca nie widać, a to nie koniec, bo trzeba jeszcze przycinać wszelkie rośliny, trzeba też pozamiatać obejście, tak żeby się pozbyć tego gruzu, który się tutaj przez lata nazbierał. No a potem relaks z piwkiem na naszej działce. Ostatnia, tak się zdaje, że ostatnia z płyt azbestowych. W sumie nie powinieneś tego robić w maseczce? Nie wiem, jak to działa.
Pewnie powinien.
Tutaj już jest poszerzony teren.
A czy jeszcze trzeba to uprzątnąć, ale jest wszystko na dobrej drodze, a w garażu Alfa Romeo, ale ta jeszcze wyjeżdża do rodziny właścicielki byłej.
Czyścimy podwórko. No i wpadłem na taki pomysł, żeby powypalać trochę tych suchych traw, które są pod spodem. Trzy lata tutaj nikt nie mieszkał, jak już wiele razy mówiliśmy. E, I no jest tego mnóstwo. To się tak naprawdę odpala taka mała plamka, jak tu, i zaraz to gaśnie. E, w szczególności, że tego pilnuję, to wystarczy szybko zadeptać i po problemie. E, wiem, że się traw nie wypala, ale to nie chodzi o wypalanie całej wielkiej łąki, tylko po prostu, żeby te stare, stare trawy, które są pod spodem, no się tego pozbyć, bo dziadostwo no, wygrabić stąd to jest ciężka sprawa.
Jednym z aspektów aklimatyzacji tutaj w Bułgarii było to, że zaczęliśmy część rzeczy palić. Jest to dziwne, w Polsce byśmy dostali mandat, ale tutaj jest to totalnie normalne, więc jak mamy bardzo dużo jakichś desek, tego typu śmieci, które da się spalić, to to po prostu robimy. Trzeba się z tym pogodzić. Co pan powie o tym?
Gorąco jak szlak. Palimy stare te skrzynki.
Zanim zabraliśmy się za wynoszenie mandżuru, pierwszą noc, jak tylko dostaliśmy klucze, spędziliśmy na materacach pośród tego całego klimatu, żeby po prostu poczuć swój dom. Kolejną noc udało nam się tutaj spędzić dopiero kilka tygodni później. Pierwsza noc, ale tu cicho. Jeszcze zrobić minę.
Będzie.
Niestety się myśli, że ten żyrandol jest świetny, więc zostaje tutaj. Zabieramy się za remont kolejnego pokoju. To jest największy pokój w całej chacie, więc będzie salonem. Pamiętacie, jak pokazywałam ten wielki mandżur na zewnątrz? To było z jednego pokoju poprzedniego. Teraz te wszystkie rzeczy będziemy znowu tam wynosić po tym, jak uprzątnęliśmy poprzednie. I no trochę tutaj jest roboty, trochę tego zostało. E, większość wywalamy, ale część rzeczy zostaje. Na przykład e, piękne komunistyczno-japońskie szkło.
Uff, ta robota jest mega ciężka. Na szczęście mamy wózek ratujący życie. Wózek nie mogę trafić. O, tam jest. Robimy już trzecią wystawkę mebli. Akurat na to mamy zainteresowanych ludzi. Także zaraz, mam nadzieję, przyjdą, ale jest tu jeszcze kanapa, meblościanka. Wszystko roboty. Wszystko jest sprawne, tylko nie bardzo chcemy żyć po prostu z meblościanką, więc mamy nadzieję, że znajdą się inni chętni na to.
Zróbmy jeszcze coś tam powiedz.
Uff, mam nadzieję, że to się uda, bo no cóż, nie mamy za bardzo doświadczenia w takich tematach, ale przecież musi się udać. Więc życzymy Siemowi powodzenia, bo ja mogę się tylko przyglądać. Tymczasem kończymy. Dzięki, że nas oglądaliście. Dzięki za poświęcony czas. Do zobaczenia wkrótce. Póki co trzy pokoje mamy wstępnie przygotowane, choć oczywiście nie obejdzie się bez małych poprawek. Działamy z remontem dalej, także zapraszamy Was na kolejne nasze perypetie. A poza tym uznaliśmy, że to chyba jest czas, żebyśmy w ogóle pokazali Wam wioskę, w której żyjemy, także w przyszłym odcinku będzie mały spacer. Do zobaczenia, cześć!